Cześć, cześć! Witajcie moi kochani bardzo serdecznie. A Wam cydr, tęcza i wiatr brokatu. Dzisiaj taki krótki film dotyczący sabatu Samhain, z tego względu, że ten sabat się zbliża. W tym roku 2020, jak co roku 31 października, ale w tym roku w zbliżającą się sobotę. Dlatego chciałam Was poczęstować, że tak powiem, olejkami Samhain, które tutaj macie na wizji. Słuchajcie, olejki, bardzo ważna, magiczna rzecz, dlatego że bardzo często dotyczy smarowania świec, używania jako ochrony, obrony do konkretnego rodzaju magii. I też są zupełnie szczególne czasy wykonywania tych olejów. Wtedy one nabierają swojej większej, bardziej pozytywnej mocy. Ja mam wypisane kilka olejów sabatowych, właśnie sabatu Samhain, i tymi olejami chciałam się z Wami dzisiaj podzielić. Przeważnie jeżeli chodzi o oleje sabatowe, czy też świece sabatowe, jest taka jedna główna świeca, czy jeden główny olej, który generalnie używa się podczas sabatu w tym właśnie dniu do wszelkich rytuałów. I tutaj, jeżeli chodzi o olejki Samhain, to taki olej sabatowy będzie składał się z kilku rzeczy. Olejem bazowym do olejków sabatowych, a tutaj najlepiej oleje z pestek winogron. Natomiast do takiego olejku bazowego w ilości dowolnej, byleby to nie była ilość wanny albo całej butelki, dlatego że mówimy jednak o olejkach, których przydatność jest całoroczna, nie dłużej, więc jeżeli weźmiemy 50 ml, 100 ml takiego oleju bazowego, to będzie na pewno dosyć tak czy siak, starczy nam po prostu na bardzo długo, bo takich do namaszczania świec czy do rytuałów naprawdę używa się po kropelce takiego oleju. No i mamy tutaj olej bazowy sabatowy, który do oleju bazowego dodaje się 3 krople olejku migdałowego, 3 krople olejku rozmarynowego, 3 krople olejku jabłkowego bądź wyciśniętego soku z jabłek i 2 krople paczuli. I słuchajcie, ten olejek sabatowy do namaszczenia ołtarza, naszego sabatu, podczas rytuałów w Samhain, wszelkiego rodzaju czczeniu przodków czy pozbywaniu się złych rzeczy. U mnie na kanale <clears throat> YouTube znajdziecie sporo tych rytuałów sabatowych już teraz, na odcięcie złej miłości, na odcięcie złych rzeczy, na odcięcie długów. Także już troszkę tego się tam nazbierało. Także możecie takiego olejku sabatowego nietrudnego do zrobienia również użyć. Kolejny ważny olej, jeżeli chodzi o sabat Samhain, to jest olej przodków. I tutaj w każdym z naszych domów powinien, mógłby znajdować się kącik dla uczczenia przodków. Nie bez kozery na kominkach w amerykańskich filmach stoją zdjęcia rodzinne dziadków, babć bądź innych członków rodziny żyjącej i nieżyjącej. Jest to taki rodzaj ołtarza, który ołtarzem zwany nie jest, ale jednak tą energetykę czczenia przodków i takiego celebracji tych swoich korzeni ma i posiada. No i właśnie do takiego ołtarza, do zapalenia świecy w intencji osób zmarłych możemy użyć oleju przodków. Ten olej przodków również może być pomocny w momencie, kiedy chcemy na przykład, żeby nasi przodkowie pomogli nam w jakiejś sprawie. Wtedy świecę intencyjną namaścić olejem takim można. Do oleju bazowego dodajemy 5 kropli oleju sandałowego, 5 kropli oleju cyprysowego, 1 kroplę piołunowego, 1 kroplę mirry, 1 kroplę mniszka lekarskiego i 1 kroplę paczuli. Takim, no oczywiście mieszamy i taką mieszankę właśnie używamy do wszelkich kontaktów z naszymi przodkami. Jeżeli chodzi o kolejny olej, czyli olej ochronny, to do ochraniania domu, przestrzeni i nas samych. Możemy zrobić sobie perfumy z takiego olejku, możemy zrobić sobie mgiełkę do naszego domu, żeby ją rozpryskiwać po wszystkich kątach i wtedy też tą energetyką ziół i wszystkich ingrediencji no, energetyzować naszą przestrzeń. To jest olejek bardzo ochronny, ale właśnie robiony w sabat Samhain. Do oleju bazowego dodajemy 2 krople sosny, 1 kroplę frankońskiego. Czasem właśnie ten zapach olej kadzidłowiec frankoński znajduje się w granulacie, więc też można w sumie dodać kosteczkę, że tak powiem.
Jedną kroplę paczuli i jedną kroplę lawendy. Także taki prosty olej. Dla przewodników kolejny olej, czyli dla wszystkich naszych totemów zwierzęcych, ale również do przywołania, rozmowy, kontaktu z naszymi przewodnikami duchowymi, szeroko rozumianymi, czy to jesteśmy w estetyce anielskiej, czy jesteśmy w estetyce indiańskiej. W każdym razie olej dla przewodników. Bierzemy do oleju bazowego, wlewamy 5 kropli piołunu, 5 kropli cedru i 5 kropli mirry. Także tutaj bardzo prosty, a przy wszystkich transcendentalnych przygodach, rozmowach i próbie uzyskania odpowiedzi od tej naszej duchowej gwardii ochronnej, ten olej do świec, namaszczania siebie świec, ołtarza będzie nam bardzo pomocny. Kolejnym olejem jest olej zrozumienia i tutaj do wszelkiego rytuału typu otwarte oczy, do rytuału typu dlaczego tak się zadziało, do uzyskiwania odpowiedzi, chociażby do wykorzystania, do pokropienia poduszki, gdzie poprosimy o odpowiedź nasze siły wyższe. Taki olej zrozumienia będzie bardzo pomocny. I tutaj do oleju bazowego dolewamy 3 krople mirry, 5 kropli cynamonu, 2 krople olejku sandałowego, 3 krople miętowego i 2 krople pomarańczowego. Olej wygnania, bardzo dobry olej, dlatego że, tak jak mówiłam, Sabat Samhain super na odcięcie długów, czyli wyganiamy długi. Sabat Samhain rewelacyjny na odcięcie złej miłości, czyli odcinamy złą miłość, odcinamy wrogów. Taki olej wygnania składa się z oleju bazowego, do którego dolewamy 8 kropli piołunu, 8 kropli sosny, 5 kropli cedru i 5 kropli oleju olibanum. I ostatni już w tym zestawieniu olej oleum, gdzie jest to olej wizji. Tutaj on nas bardzo ładnie zabezpiecza przed negatywnymi skutkami wchodzenia w OB. Świadome śnienie. Możemy zyskiwać tutaj sny prorocze. Oczywiście użytek typu spryskujemy poduszkę mgiełką z takiego oleju. I teraz tak, do oleju bazowego dodajemy 3 krople sandałowego, 2 krople piołunu, 6 kropli mirry, 8 kropli cynamonu, 1 kroplę lawendy, 8 kropli olibanum, cząstkę imbiru i jagodę bzu. Ten olej jest najbardziej skomplikowany, ale i na najbardziej skomplikowane rzeczy pomaga.
Mam nadzieję, że tak jak ja jesteście zafascynowani magią olei. Można taki olej, na przykład jeżeli mamy jakiś talizman, można tym olejem ten talizman skrapiać. Można obtaczać nim świecę, potem jest to tłuste, więc i zioła można na tej świecy zawrzeć. Można wkrapiać go do woreczków mojo, można spryskiwać poduszkę, można dodawać do kąpieli. Tutaj wszelkie zastosowania magiczne, oczywiście nie żadne zdrowotne czy kosmetyczne oleju, są bardzo pożądane. I oczywiście przy tym nośniku, przy rozcieńczeniu na przykład w mgiełce, którą spryskujemy pomieszczenie, no to te właściwości jako takie nie sądzę, że uczulą, nie sądzę, że są jakieś problemy, ale oczywiście jak z każdymi naturalnymi składnikami należy uważać, wypróbować, czy coś tam się nie dzieje fizycznie i wtedy hajda na Wołmontowicze, alleluja i do przodu. Także moi kochani, to są dosyć proste receptury, acz skuteczne. Są to receptury, które bardzo dobrze robić jest właśnie podczas sabatu Samhain, więc w tym roku, w najbliższą zbliżającą się sobotę. Także mam nadzieję, że będziecie do tego już przygotowani, macie cały tydzień na to, żeby zgromadzić wcale nie tak trudne składniki i że Wam się to po prostu przyda. Pamiętajcie, że takie oleje sabatowe jak gdyby, one bardzo często działają od sabatu do sabatu, czyli od sabatu Samhain do sabatu Samhain, co potem pozwala nam z wielką radością i pietyzmem oraz już umiejętnościami wcześniej nabytymi tworzyć kolejne nasze ulubione oleje. Moi kochani, tyle miałam Wam do powiedzenia w dzisiejszym krótkim filmie. Zastanawiam się, czy macie wizję odwrotnie, czy nie odwrotnie. Mówię tutaj do widzów Instagrama. Ciekawa jestem, bo tutaj próby i błędy jak gdyby <laughs> przy całym tym nagrywaniu, ale to tak bywa, jak się próbuje nowe statywy. Widzą z YouTube'a, gdzie film w tym tygodniu się na pewno ukaże, mówię do zobaczenia, buziaki i papa.